Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.
A gdyby Marcin cię pokochał?
<laughs> To jest niemożliwe. Wydaje mi się, że to jest niemożliwe, bo nikt człowieka tak nie może pokochać hop siup. To jest... Nie, to jest śmieszne. To jest niemożliwe. Mały wielki bracie.
Dlaczego to jest niemożliwe?
<laughs> Dlaczego to jest niemożliwe? No, jest to niemożliwe, ponieważ tak naprawdę on nie zna mnie. Nie sądzę, że jak pokochać tutaj. To jest dla mnie bardzo surrealistyczne, możliwe, no ale to wtedy to ja naprawdę wtedy mało wiem o świecie, że nie można kogoś pokochać w takim programie. Naprawdę. Jest to bardzo abstrakcyjne dla mnie. Wydaje mi się, że nie.
Wielki Brat w sieci. Zobacz więcej. bb5.tivi.pl.